I wszedłszy do Jerycha, przechodził przez nie. A oto mąż imieniem Zacheusz, przełożony nad celnikami, człowiek bogaty, pragnął widzieć Jezusa, kto to jest, lecz nie mógł z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na drzewo sykomory, aby go ujrzeć, bo tamtędy miał przechodzić. A gdy Jezus przybył na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź spiesznie, gdyż dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. I zszedł spiesznie i przyjął go z radością. A widząc to wszyscy szemrali, mówiąc: do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Zacheusz zaś stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę majątku mojego daję ubogim, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotów oddać w czwórnasób. A Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem domu tego, ponieważ i on jest synem Abrahamowym. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Zwróćmy uwagę, że <clears throat> Pan Jezus przechodzi przez Jerycho. Jerycho jest to miasto, które ma niechlubną symbolikę w Starym Testamencie. Z jednej strony wskazywało na grzeszną ludzką naturę, która nie chciała, która nigdy nie będzie chciała podporządkować się Bogu, której nikt nie jest w stanie ujarzmić, którą jedynie jest w stanie pokonać sam Bóg. I kiedy patrzymy na to miasto, w jaki sposób ono zostało zdobyte, to czytamy w Księdze Jozuego, że zostało zdobyte bez udziału czy ręki ludzkiej. Tak samo jest z nami, tak samo jest z naszym ciałem. Nikt nie jest w stanie przeciwstawić się grzechowi, nikt nie jest w stanie odnieść nad nim zwycięstwa, poza jedynie Bogiem, który jest w stanie nas zbawić i ujarzmić to, co nas przewyższa. To miasto również symbolizowało bunt i nieposłuszeństwo ludzkie. Jest napisane, że kiedy zostało zburzone, Bóg przeklął to miasto i powiedział, aby nikt nie odbudował go ponownie. Natomiast w, w Księdze Królewskiej czytamy o tym, że pojawił się człowiek, który nazywał się Hiel z Betelu i on podjął się odbudowy tego miasta wbrew Słowu Bożemu, wbrew przekleństwu, które było z tym związane i niestety, ale przypłacił za, za to cenę. Jest napisane, że zbudował fundament tego miasta na swoim pierworodnym, natomiast bramę postawił na swoim najmłodszym. I jego dzieci poniosły konsekwencje nieposłuszeństwa Słowu Bożemu. Ale taki jest człowiek. Bóg coś mówi, a ludzie to, co robią, to bardzo często lekceważą Boże Słowo. I tutaj, kiedy czytamy tą historię, to mamy opisanego człowieka, który bardzo dobrze wiedział o tym, że jest osobą grzeszną, a z drugiej strony też wiedział o tym, że jest nieposłuszny Bogu. Natomiast paradoks tej historii był taki, Że imię, które nosił, było zupełnym przeciwieństwem tego, w jaki sposób postępował. Dlatego, że imię Zacheusz oznaczało w języku hebrajskim czysty. No ale możemy powiedzieć, no tak, on sobie tego imienia nie nadał. To nie on chciał być czystym. To był człowiek, który pochodził z rodziny wierzącej. I jak to często w życiu bywa, rodzice, którzy kochają swoje dzieci, oczywiście chcą tego, co dla nich najlepsze. I to, kiedy jego rodzice patrzyli na Zacheusza, to z pewnością chcieli, by był to człowiek, który będzie służył Bogu, który będzie Bogu posłuszny, aby był to człowiek, który będzie miał czyste życie przed Bogiem i czyste serce. Natomiast Zacheusz w którymś momencie podrósł, on miał prawo do tego, by teraz samostanowić o swoim życiu. I kiedy opuścił ten rodzinny dom, to stwierdził, że on inaczej zbuduje swoje życie. On miał inną wizję szczęścia niż ci jego rodzice. On nie chciał umartwiać się w, jakimś, w jakiejś synagodze, w świątyni, postępując według y, przykazań, które Bóg dał, ale to był człowiek, który patrzył na ten świat i to, do czego on dążył, to do szczęścia, które ludzie mają w tym świecie. A to, co często jest dla ludzi tego świata najważniejsze, to są właśnie pieniądze. Bo kiedy człowiek ma pieniądze, kiedy się dorobi, to wtedy jest kimś, wtedy może korzystać z tego życia, wtedy może cieszyć się tym życiem. I czytamy, że on był człowiekiem bogatym, więc on to osiągnął. Natomiast czy naprawdę tak jest? Czy naprawdę tak jest, że człowiek, który posiada pieniądze, to jest człowiek szczęśliwy? Czy nawet my, jako ludzie wierzący, czy ktoś z nas e, naucza, czy mówi, że pieniądze w życiu nie są ważne? Pieniądze są bardzo ważne. Jeśli masz możliwość do tego, aby się uczyć, kształcić, ciężko pracować w tym świecie, po to, aby posiąść dobry zawód i żeby tobie się później łatwo żyło, czy lżej żyło, no to jest bardzo, to pracuj nad tym, dąż do tego. Natomiast kiedy patrzymy na... I nikt z nas, nawet i w zgromadzeniu, czy nawet z pewnością jego rodzice, nikt nie dąży do tego, żeby żyło nam się gorzej. Każdy z wielką chęcią podniesie standard swojego życia, jeżeli to będzie tylko możliwe. Ale na pewno jego rodzice, czy nikt z nas nie będzie nauczał tego, że pieniądze są rzeczą najważniejszą. I w momencie, kiedy ktoś stawia pieniądze jako cel, ale robi, jest gotowy zrobić to, robić to kosztem zatracenia swoich korzeni, odcięcia się od swoich bliskich, odcięcia się od swojej rodziny, odcięcia się od Boga i wartości, które zostały mu przekazane, to wtedy jest na autostradzie do miejsca, w którym będzie nieszczęśliwy.
I tak było i w przypadku tego człowieka. Ale Zacheusz, kiedy wyszedł z tego domu, kiedy opuścił, miał jeszcze ciągle tą swoją wizję, bo był młodym człowiekiem. On opuścił ten ciemnogród, który trzymał się jakichś obietnic, który oczekiwał króla, który miał przyjść. I rozpychając się łokciami w tym świecie, dochodzi do takiego momentu, kiedy właśnie tymi swoimi staraniami jest napisane, że osiągnął pozycję przełożonego nad celnikami. Był osobą, która była zatrudniona czy, przez Cesarstwo Rzymskie, naród, który, okup, który ciemiężył w tym momencie Izraela, który ich okupował. I dlatego z perspektywy rodaków jego był osobą, która była zdrajcą. Był osobą, która zaparła się wiary swoich ojców. No ale Zacheuszowi to nie przeszkadzało do momentu, kiedy zgadzała się ilość srebrników w jego sakwie pod koniec każdego miesiąca. I człowiek zawsze usprawiedliwia tą swoją nieprawość, jakakolwiek ona jest, czy to by była w tym przypadku nawet i chciwość, która mu towarzyszyła, bo mógł powiedzieć, no tak, ale jak ja bym tego nie robił, to by znalazł się ktoś inny, kto by to robił. I ci ludzie tak na dobrą sprawę też ciężko musieliby pracować i oddawać te pieniądze w ręce kogoś, w ręce innych osób, które korzystałyby z tego. Ale tak naprawdę to, co robił Zacheusz, to on zadawał gwałt swojej własnej duszy. I zwróćmy uwagę, że w trzecim wersecie jest napisane, że on pragnął widzieć Jezusa. A co to znaczy? Skoro odwraca się od wiary swoich ojców, skoro odwraca się od obietnic, które były im dane, to dlaczego on teraz chce dążyć do tego, aby widzieć Jezusa? Dlaczego chce dążyć do tego, którego Izra- o którym Izrael, nad którym Izrael zastanawiał się, czy jest on Mesjaszem, który przyszedł? Okazuje się, że na końcu tej drogi on wcale nie stał się człowiekiem szczęśliwym. To był człowiek, który miał pustkę w swoim sercu. To był człowiek, który dochodzi do momentu, w którym mu się coś wydawało, że da mu szczęście, ale na końcu tej drogi tak nie było. I <clears throat> znajdując się w tej sytuacji, zobaczmy, on teraz szuka odwrotu. On by chciał w jakiś sposób to swoje życie zmienić. No bo ile można w tym życiu balować? Ile można się bawić? Ktoś powie, że no całe życie, jak mamy pieniądze, ale to tak naprawdę zależy. Zależy od tego, kim ty jesteś w swoim sercu. Bo jeśli jesteś świnią, dla której najważniejsze jest koryto i nie patrzysz na to, co dzieje się dookoła ciebie i dla ciebie i jesteś gotowy tuczyć siebie na dzień sądu, no to można balować całe życie. Ale jeśli ktoś w swoim wnętrzu jest owcą, która ubrudziła się w tym świecie, ale ma potrzebę stada, ma potrzebę bycia pośród stada, ma potrzebę pasterza, który będzie ją pasł tą owcę, karmił, to jeśli jest osobą, która w głębi serca chce być czysta, To taka osoba na pewnym etapie tej drogi dojdzie do przekonania, że pieniądze to nie jest sens naszego życia, że jednak życie to jest coś więcej. I tak było w przypadku właśnie Zacheusza. I czytamy, że on chciał wiedzieć, kto to jest ten Jezus, kto to jest, kim jest ta osoba, o której ludzie mówią z taką namiętnością. Kim jest ta osoba, która jest w stanie zmienić życie każdego Izraelity? Kim jest ta um, osoba, o której z drugiej strony ludzie mówią przyjaciel celników i grzeszników? Bo przecież wielu ludzi też naśmiewało się z Ewangelii, naśmiewało się z nauki, podważało osobę Pana Jezusa i to, co On głosił. Natomiast z drugiej strony dla takiej osoby jak właśnie Zacheusz, nawet te, nawet te drwiny, on w tym mógł zobaczyć nadzieję dla siebie. Bo skoro Pan Jezus uniżył się, tak ukłonił się nawet w kierunku tych osób, które tak daleko zboczyły, to mógłby odmienić i jego życie. I kiedy czytamy właśnie te pierwsze wersety, to to, co robi Łukasz, to on namaluje obraz. Obraz tego, że kiedy dociera do nas Słowo Boże, to do, kiedy dociera do nas wieść o Panu Jezusie, to to, co ona robi, to wzbudza w sercu nadzieję. Nadzieję na to, że to życie, w którym my kierowaliśmy się swoją mądrością, może doprowadziliśmy je do takiego stanu upadku, oddzielenia od Boga, może zostać przemienione. Czy nie było tak w naszym przypadku, bracia, siostry? Kiedy do nas doszła Ewangelia, kiedy my usłyszeliśmy o Panu Jezusie, czy nie była to <laughs> możliwość do tego, aby to nasze życie zostało przemienione? I <clears throat> zwróćmy uwagę, że czytamy dalej, kiedy pojawia się to pragnienie, kiedy on robi ten krok w tym kierunku, to jest napisane, że nie mógł oglądać Pana Jezusa z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. I jak to bywa też w życiu, kiedy człowiek zaczyna szukać Boga, pojawiają się przeszkody. Co robi Zacheusz, kiedy okazuje się, że nie jest w stanie dostać się czy przebić do Pana Jezusa? Czy to jest człowiek, który teraz patrzy na to swoje, na tą sytuację i mówi, no tak, no lepiej, żebym sobie odpuścił. Tyle ludzi tu w kolejce po zbawienie. Każdy by chciał stanąć przed Panem Jezusem. Dla mnie nie ma żadnej szansy. Nie, on reaguje w zupełnie inny sposób. To jest człowiek zdeterminowany, to jest człowiek, który potrafił się przepychać w tym świecie i on w tym świecie coś osiągnął. I tak samo i w tej sytuacji on jest osobą, która ma potrzebę. I on teraz będzie zabiegał o to, aby ta potrzeba była zrealizowana. I to jest tak pokazane, że kiedy dociera do nas Ewangelia, kiedy chcemy iść za Panem Bogiem, za Panem Jezusem, to to, co będzie nam zawsze towarzyszyć, to będą przeszkody, które będą pojawiały się i utrudniały tą drogę. Ale To, na co musimy być gotowi, to aby podjąć walkę. Aby podjąć duchową walkę, podjąć duchowy trud i zabiegać o to, aby jednak posiąść zbawienie, aby jednak y, poznać naszego Pana. I powiemy, no tak, ale zbawienie jest z łaski. To Bóg daje je w darze. E, oczywiście, że tak jest. Ale to nie zmienia cały czas faktu, że każdy z nas musi podjąć jakiś trud czy wysiłek ze swojej strony, aby być tam, gdzie tą Ewangelię będzie mógł usłyszeć. I w tym przypadku <clears throat> Zacheusz nie był żadnym jasnowidzem, ale on bardzo dobrze znał Jerycho. On znał to miasto. I <clears throat> wiedząc, że tłum jest na przeszkodzie, on, i znając układ tego miasta, pomyślał, że jeśli wyprzedzi ten tłum, a jest w stanie przewidzieć, którędy ten tłum będzie podążał, to jeśli wejdzie na drzewo, to z góry będzie mógł zobaczyć Pana Jezusa. I to jest tak samo i, i dzisiaj, jeśli ty szukasz zbawienia, to czy nie jesteś w stanie przewidzieć tego, gdzie będzie Pan? Gdzie On będzie przechodził? Jestem w stanie pomóc ci, czy nawet odpowiedzieć na to pytanie. W poniedziałek będzie zgromadzenie modlitewne, niedługo dowiemy się, gdzie ono będzie i, i na, z pewnością tam będziesz mógł oglądać Pana. We wtorek jest spotkanie w Ciechanowie, w Działdowie, w środę będzie spotkanie w Ursusie, w czwartek będzie spotkanie na Andersa, później na Zoomie, później w niedzielę będzie kolejne spotkanie na Andersa w Łodzi, w Ursusie, w Londynie. I te teraz tylko pytanie się pojawia, czy ty jesteś gotowy poświęcić swój czas, czy tobie zależy na tym, czy ty chcesz oglądać Pana, ty, czy ty chcesz być tam, gdzie Pan się objawia, gdzie Pan się przechadza. I zwróćmy, że <clears throat> Zacheusz jest osobą, która zostaje wynagrodzona. Dlaczego jest wynagrodzoną osobą? Bo Bogu było miłe jego dążenie i Bogu były, były miłe jego zabiegi. Ojcu jest miły każdy, kto szuka jego Syna, którego darował po to, abyśmy wszyscy zostali zbawieni. I nie ma wspanialszej rzeczy niż to, kiedy człowiek, który szuka Boga, może usłyszeć głos Bożego Syna. A właśnie tego doświadcza Zacheusz, będąc na tym drzewie. Czytamy, że Pan Jezus na niego spojrzał, on do niego przemówił, Pan Jezus nagle, on znał jego imię. I, <clears throat> i ty może szukając dzisiaj Boga albo będąc tu, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że Bóg widzi ciebie, że Bóg zna twoje imię? Kiedy, <clears throat> kiedy czytamy o tym, że Pan złożył swoje życie za grzechy tego świata, to z drugiej strony też musisz pamiętać, jeśli chcesz zostać osobą zbawioną, że przede wszystkim On złożył swoje życie za twoje grzechy. Że On ciebie widział, wisząc na drzewie Golgoty. To za tobą się wstawiał. Tak samo kiedy czytamy o tym, że On przyszedł po to, aby nas wszystkich zbawić. Ale czy ty wierzysz w to, że On przyszedł po to, aby ciebie zbawić? Czy ty patrząc na Pana Jezusa widzisz tego, z którym możesz nawiązać osobistą relację, tak jak mógł ją nawiązać tego dnia właśnie Zacheusz?
I czytamy, że <clears throat> Pan Jezus mówi do Zacheusza: zejdź spiesznie, gdyż dziś muszę zatrzymać się w twoim domu. Dla Zacheusza to była sytuacja, to, to była jego szansa, tu i teraz, tak? Mógł albo z niej skorzystać, albo ją odrzucić. I tak jest w naszym życiu. Przychodzi taki dzień, który wybiera Bóg, który pochodzi od Boga, kiedy Pan przemawia do naszego serca. I wtedy pytanie się pojawia, czy ty będziesz gotowy pójść za Panem, jeśli usłyszysz Jego głos, jeśli mówi do ciebie. I <clears throat> zwróćmy uwagę, że o Zacheuszu czytamy, on szedł spiesznie i przyjął go z radością. Ale tu jest jeden bardzo ważny szczegół. Zacheusz zdawał sobie sprawę i był świadomy tego, że jeśli przyjmie Pana Jezusa do swojego domu, jeśli przyjmie Go do swojego życia, to on będzie, to, to życie ulegnie, to, to życie będzie musiało być całe przebudowane. I on wiedział, że pójście za Panem będzie wiązało się z ceną. Bo Pan Jezus nazywano go przyjacielem celników i grzeszników. Ale to był człowiek, który miał przez słowo zwiastowane, on miał moc, aby przemienić to życie. I w tym, i kiedy czytamy właśnie na Zacheusza, który, kiedy czytamy, co mówi Zacheusz do Pana, kiedy przed nim stanął, to zwróćmy uwagę, że tu jest napisane: Panie, oto połowę majątku Twojego daję ubogim. Czyli teraz mamy człowieka, który kochał to, co materialne, było to dla niego najważniejsze, a on nagle odwraca się od tego. Nagle to, co było jego bożkiem, on to odrzuca, bo wie, że musi wybrać między jednym a drugim. Czytamy, że <clears throat> mówi do Pana, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotowy oddać czwórnasób. To nie był człowiek, który w sposób uczciwy zarabiał te pieniądze. On często nadużywał tej władzy, którą posiadał, która wypływała z tego stanowiska. I, ale widzimy, że on jest gotowy wyznać swoje grzechy. A jeśli w czwórnasób będzie miał teraz oddawać w, e, tym, których skrzywdził, to może skończyć się tak, że zostanie z niczym. Ale dla niego w tym momencie najważniejszą osobą staje się Pan Jezus. On uważa, że Pan jest na tyle cenny, że lepszą rzeczą jest zrezygnować ze wszystkiego, co miał i na co pracował w tym świecie, aby posiąść Zbawiciela i właśnie relację z Nim. I czytamy dlatego, że, <clears throat> i czytamy, że tłum, kiedy to się temu przygląda, to zwróćmy uwagę, oni zaczęli szemrać. Im się nie podobało to, że Pan przyszedł do człowieka grzesznego w gościnę. Ale nikt z nich nie mówi tego bezpośrednio do Pana, oni tylko między sobą zaczęli na ten temat rozważać.
No i też trzeba zrozumieć tych ludzi, bo pamiętajmy, że oni patrzyli na tą całą sytuację przez pryzmat zakonu. I każdy, i, a to, co zakon robi i to, co robią ludzie pod zakonem, to często porównują się jeden do drugiego. I kiedy oni porównywali się do Zacheusza, to mamy człowieka, który nie postępował według przykazań Bożych. A oni byli tymi, którzy się starali. I teraz kiedy... Więc czuli się lepsi. I patrząc na Pana Jezusa, widzieli człowieka, który był niesprawiedliwy. Bo jak to jest, że ten człowiek, który był w ich mniemaniu najgorszy, został uprzywilejowany i teraz ma tą możliwość, aby Pan właśnie w jego domu został. Ale to, czego nikt z nich nie rozumiał, to że Pan Jezus, kiedy patrzył na wszystkich tych ludzi, kiedy Bóg patrzy na nas wszystkich, czy patrzył na, czy patrzy, czy patrzył na tych ludzi wszystkich, to zwróćmy uwagę, że On widział ich ta, w, ta, w sposób taki sam, bo każdy z nich był grzesznikiem. I kiedy przychodzi Pan Jezus, aby nas zbawić, to nie składa większej ofiary za ludzi, którzy popełnili więcej grzechów, którzy popełnili gorsze grzechy w naszym mniemaniu, ani nie składa mniejszej ofiary za tych, którzy popełnili mniejsze grzechy lub popełnili ich mniej. Ale Pan Jezus daje swoje życie i składa taką samą ofiarę za każdego z nas. To, czym się różnił Zacheusz od tych ludzi i to, co sprawiło, że Bóg mógł go wyróżnić, to była świadomość tego, że on miał grzeszną naturę, że on tej natury nie przezwycięży. To była <clears throat> świadomość tego, że idąc drogą zakonu, ten zakon go potępiał. I jedyne, co było w stanie zmienić jego sytuację, to była łaska. Dlatego, kiedy on <clears throat> odwraca się do Pana, to zwróćmy uwagę, on mówi do niego Panie. I to, kogo zobaczył w tej chwili, to właśnie swojego Pana, Króla przyobiecanego, przed którym stanął. On zobaczył swojego Boga, dlatego że zwróćmy uwagę, on wyznaje swoje grzechy. A komu Izraelita miał wyznawać swoje grzechy? Dalej, kiedy doświadczył tego, że Pan Jezus go widział przez cały ten czas, kiedy on był po drugiej stronie tłumu, kiedy on zabiegał o to, aby chociaż go ujrzeć, kiedy okazuje się, że Pan Jezus go znał po imieniu, to on doświadcza tego, że nie stoi przed zwykłym człowiekiem, ale on stoi właśnie przed swoim Bogiem i Zbawicielem. Bo Pan Jezus był ty- tą osobą, która widziała jego serce. Natomiast tłum był, był, kiedy patrzymy na tłum, to widzimy ludzi, którzy widzieli tylko to jego zewnętrzne życie i dlatego byli gotowi go potępić, dlatego czuli się lepsi od niego i <clears throat> nie byli w stanie ocenić tej sytuacji w sposób subiektywny, w jaki oceniał ją Bóg.
I na koniec czytamy, że Pan Jezus mówi, a i czytamy, że Pan Jezus mówi, dziś zbawienie stało się udziałem twoj, y, domu tego, ponieważ jest, i on jest synem Abrahamowym. W liście do Galacjan jest napisane, że synami Abrahamowymi są wszyscy ci, którzy zostali usprawiedliwieni na podstawie wiary. W co uwierzył ten człowiek? On był przekonany, że Boże miłosierdzie jest większe od jego wszystkich występków. On był przekonany, że Pan Jezus jest tą osobą, która jest w stanie odpuścić jego grzechy. I dlatego Pan Jezus <clears throat> mówi w taki sposób, że przyszedł Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Może ty dzisiaj jesteś tą osobą, która jest jak ta owca, która zbłądziła, odeszła od Pana, zabrudziła się w tym świecie. I może to ciebie Pan dzisiaj szuka i ciebie Pan Jezus dzisiaj chce zbawić. Tylko jest to pytanie, czy w twoim sercu jest to pragnienie, aby wrócić na łono ojcowskie. Kiedy patrzymy na Zacheusza, co, co musisz zrobić? Wyznaj swoje grzechy Panu. Ale co dalej? I poproś Go, aby odpowiedział na twoją modlitwę i potwierdził tobie, że cię przyjął. Bo na czym buduje pewność swojego zbawienia Zacheusz, o którym tutaj czytamy? Zwróćmy uwagę nie na tym, że wyznał swoje grzechy Panu Jezusowi, ale na słowach odpowiedzi, które pojawiły się z drugiej strony. Pan Jezus mówi do niego, zbawienie stało się twoim udziałem. Czyli mamy tutaj <clears throat> sytuację, pan, mówimy o czymś, co on teraz tych słów się uchwycił. I <clears throat> zwróćmy uwagę, że ta obietnica to jest obietnica bezwarunkowa. Pan Jezus nie mówi do niego, a teraz jak wytrwasz do końca, to zbawiony będziesz. Nie. Zbawienie stało się twoim udziałem. On uchwycił się tych słów. On na podstawie słów, które wypowiedział Pan Jezus, miał pewność zbawienia. Jeśli Pan Jezus coś powie do ciebie, jeśli przemówi do ciebie Bóg, to kto jest w stanie to zmienić? Kto jest w stanie to podważyć? Dlatego niech <clears throat> i Pan pobłogosławi to swoje dzisiejsze słowo, aby i ci, którzy szukają Pana, mogli usłyszeć Jego głos. Bo jeśli usłyszysz głos Boży i pójdziesz za Panem, to będziesz mógł posiąść pewność zbawienia. Dlatego niech i Pan nam jako i zgromadzeniu, niech da nam też tą radość, abyśmy mogli cieszyć się z tego, że kolejne osoby mogą składać swoje życie właśnie w rękach naszego Zbawiciela i budować je na Słowie Bożym. Bo tylko w taki sposób też <clears throat> może być uwielbiony nasz Pan, który złożył za nas wszystkich swoje życie i przelał drogocenną krew, abyśmy na podstawie uczynków, które On dokonał, przez wiarę mogli posiąść to cudowne zbawienie. Amen.